Znam galerię, znam Monikę już dłuższy czas. Widziałem bardzo wielu dobrych fotografów, którzy wystawiali w tej przestrzeni, pokazywali swoje zdjęcia. Także jeżeli w momencie, kiedy dostałem propozycję pokazania swoich fotografii, no była to po prostu naturalne, że zgodziłem się. Zdjęcia powstałe w ciągu ostatnich 2 lat podczas kilku wyjazdów z przyjaciółmi. Wyjazdy nie były fotograficzne, były to po prostu wyjazdy wakacyjne, podczas których starałem się znaleźć troszkę czasu dla siebie, żeby fotografować. Zaś sam wybór to był, znaczy chciałem po prostu przedstawić to, co zrobiłem w ostatnim czasie. Nie jestem fotografem zawodowym, jestem fotografem amatorem. I to było to, co w głównej mierze przez ostatnie 2 lata tworzyłem. Pełna fotografia uliczna, ale z taką dozą minimalizmu. Nie do końca, to nie są rzeczy wieloplanowe. Raczej starałem sobie się znaleźć w tej rzeczywistości coś, co zadziwiło mnie, a jednocześnie nie do końca może określało centralnie jakieś miejsce, w którym, geograficznie określone miejsce, w którym te zdjęcia powstawały. Był to czas, kiedy fotografowałem głównie właśnie na wyjazdach, nie tworzyłem jakichś planów ani projektów. W tym roku bardziej chcę się właśnie skupić na czymś, co być może będzie przerodzi się w coś większego. W planach są na tą chwilę 2 wyjazdy, jedna na Sycylię, drugie do Stambułu i to już będą wyjazdy stricte fotograficzne, po zdjęcia. No i zobaczymy, co się będzie działo. Jest dopiero początek roku, także być może coś się jeszcze urodzi w międzyczasie.
Dzisiaj w Galerii Przestrzenie otwieramy wystawę Zaburzenie widzenia. Jest to wystawa fotografii Zbigniewa Wójcika i jest to wystawa fotografii streetowej, czyli fotografii ulicznej. Zbigniew Wójcik ma ze sobą już wiele wystaw indywidualnych. Uczestnikiem był też wielu wystaw zbiorowych, jak również jest zdobywcą wielu nagród i wyróżnień w konkursach zarówno w Polsce, jak i za granicą, również takich prestiżowych jak Leica Street Fotografii. Zbigniew Wójcik pokazuje w dosyć minimalistyczny sposób ulicę. Człowiek w kontekście przestrzeni, często miejskiej, ale to nie tylko miejskiej, Jest jako tylko ten element, ten taki zaskakujący dodatek, ten detal. Zbigniew, jak sam mówi, uprawia zarówno tą fotografię momentu, łapania chwili, ale też czasami wiele czasu poświęca na wyczekanie właściwego momentu właśnie w fajnej do kadrów, do zaplanowania kadrów w przestrzeni miejskiej. Ma niesamowite oko, wyłapuje dosyć absurdalne sytuacje, bardzo zabawne często. I choć wystawa Zaburzenie widzenia to zapis głównie jego podróży wakacyjnych, to równie dobrze te fotografie mógłby wykonać w Lublinie, czy w Hrubieszowie, czy w Chełmie, ponieważ potrafi dostrzec tą właśnie nieco absurdalność niektórych obiektów wokół siebie, gdziekolwiek by się nie znalazł. Miałam ogromną przyjemność obserwować go przy pracy. Porusza się wśród ludzi jak duch, jest kompletnie niezauważalny, co potem właśnie widać w fotografiach. Także niezwykle się cieszę, że zawitał w naszej galerii. Jest to ten rodzaj streetu, który bardzo sobie cenię, bo pomimo że wyczekany, to bardzo zaskakujący.
Pierwsze słowo wow. <laughs> Pierwsze słowo to jest wow, ale wow dlatego, że znam Zbyszka Wójcika z jego wow zdjęć. Po prostu z tego, jak fantastycznie, fenomenalnie potrafi złapać niewidzialne dla niektórych sytuacje, czy też kolory, czy też jakieś formy graficzne, które się tworzą w związku z oświetleniem. Zbyszek jest po prostu mistrzem, jeżeli chodzi o taki minimalizm, a jednocześnie przekazanie wszystkiego na tym zdjęciu. Więc patrząc na te zdjęcia, no można powiedzieć wow.
Zbyszka wyróżnia przede wszystkim to, że jest uniwersalnym fotografem. Nawet patrząc na przekrój tych zdjęć, one są naprawdę różne. Są jakby totalnie różnych technikach. Można dostrzec jakby jego oko, moim zdaniem pewną umiejętność harmonizacji obrazu, układania w kadrze. Natomiast wydaje mi się, że jakby gdybyśmy poprosili go bardzo ładnie, to pewnie przygotowałby z każdego ze zdjęć, które się pokazało, osobny zestaw jeszcze innych 15 zdjęć, które byłyby bardzo podobne i można by było zrobić pewnie ze 3-4 wystawy w różnych tematykach, a nadal byłyby streetowe. <laughs> A myślę, że jeżeli jakby chodzi o Zbyszka, to jest jakby idealny przykład na to też, że fotografia streetowa jest czymś, co można zacząć jakby w każdym momencie życia. Można się bardzo szybko rozwinąć, robić naprawdę fajne rzeczy, duże postępy i coś, w czym można się zakochać.